Hejka widzowie, a dzisiaj nagrywamy film z kuzynką.
Siema.
I ogólnie już mam mikrofon ogarnięty i będzie ją troszkę się słabo słychać, ale no. Ogólnie przechodzimy latte z przyprawami z dyni. Jak ktoś chce nazwę gry, to będzie w opisie jak zawsze. Dobra, teraz mamy takie dziwne jakieś kłody, nie wiem. To już po takich trzeba wejść i tu musimy troszkę wskoczyć. O dobra, idzie, idzie. Skaczemy. Dobra, idziemy teraz po białym takim tym wspinaczu. Nie wiem, jak to się mówi. Skaczemy przez laser i teraz przez dziurki, żebyśmy nie spadli. Się unosi do góry.
Jakby coś mnie coś zbagowało, jestem mega wysoko. Nie! Spadłam na sam dół, a byłam mega wysoko.
No to
Chyba to jest dupa, ta gra. Jakby coś sorry za wydarzenia, ale takie życie, tak?
poczekamy. Dobra, czekamy. Dobra, zaraz będzie.
O.
Nie wiem, gdzie ty jesteś? Ty już... A, dobra, ty już tam jesteś, dobra. Ja cię nie zauważyłam, a ty przede mną.
No mówię ci, ja uznałam tajnej techniki.
No, wspinam się. Skakujemy przez lasery, przez Xa. I teraz skaczemy po dyniach.
No właśnie na wtedy nie chciałam. Ale się nie udało. Drabina, drabina, drewniana.
Widzowie, nie wnikajcie, dlaczego moja kuzynka jest łysa. Po prostu ta gra się nie chce załadować. Jak coś po tym świecącym możesz iść, to ci nie bije, bo już sprawdzałam. O nie, te lasery...
Ta gra po prostu się baguje jakoś.
No, te lasery mi stały!
Nie gadaj, że ja spadłam.
Jak ja się odbiłam, co to było? Ja się odbiłam jak na trampolinie.
Od czego?
Nie, po prostu spadłam i się odbiłam tu, jak są te ścianki.
No się teraz.
Przed tymi ściankami.
Aha, super, ja też spadłam. A gdzie ty jesteś? A tam.
No. No. O, a dobra. Skaczę przez lasery.
Jakby coś widzowie, mój awatar się zbagował.
No. Po prostu jest łysa. Nie wiem dlaczego, ale jest łysa.
Nie wiem dlaczego, ale ten Roblox jest coraz to głupszy, dlatego widzicie, widzowie.
No.
I na pewno nikt nas nie ogląda.
Nie no, ogląda.
I no to za dupa z tej gry.
No, nas ogląda właśnie teraz.
No dupa z tej.
A jest 50. My mamy 10 minut, a to musi jeszcze się wrzucić. Dobra, mało do końca wieży, więc zaraz skończymy film. Sorry za dzisiaj to.
Dobra, ty jak dobrze idzie, to dasz radę, bo ja nie wytrzymam z tą dupą. Tak. A ta super jest.
Po tym białym.
To nie, ta kurtka jest piękna. Widzowie, polecam wam tak, nigdy nie zakładać tej gównianej kurtki.
<laughs> 5 przysiadów!
Bo ta gówniana kurtka to dupa tylko.
10 przysiadów! Nie przeklinamy. To nagrywanie się dzieje. Ja przeszłam. Musimy kończyć, bo musicie się.
To z tego zabadonuję się tego.
Ja nie umiem zablokowywać tego. Czekaj. Pip.
To nie trzymam!
Pip.
Na dół.
Pip. Dobra, kończymy.
Albo skaczę na dół, albo ja wychodzę z tej gry.
Pożegnaj się, bo już kończymy film, bo za mało czasu mamy. Jak coś, to odcinek o 10 też z kuzynką. To tyle, pa pa!